Hej, zapraszam Was dzisiaj na projekt Denko. Będzie to ostatni projekt w tym roku e, oraz będzie to również projekt, w którym pokażę Wam e, zamienników do, e, do, do tych produktów, które zużyłam. E, mam tutaj właśnie ten mój kartonik, który okazuje się chyba być zbyt małym, ponieważ tak jak robię te projekty, to zwykle po prostu te rzeczy mi się wysypują. E, więc e, ponieważ będzie to również z zamiennikami, to od razu przejdę szybciutko do rzeczy, tak abyście nie musieli tutaj długo ze mną spędzać czasu. Pierwszą właściwie serią w tym momencie, już nawet nie produktem, będzie seria z Ekoreceptury, to jest firma Stara Mydlarnia i to był szampon do włosów oraz maseczka. Szampon do włosów oraz maseczka z serii arganowej. Tutaj było szesnaście, dwanaście ziół, także mm, tą serię bardzo długo tak naprawdę zużywałam, powiem Wam szczerze, dlatego że pojemność zarówno tego szamponu, jak i tej maseczki jest dość spora. Ten szampon miał w granicach, już Wam mówię, pięćset mililitrów, pół litra i naprawdę powiem Wam, pomimo że lubiłam ten szampon, ponieważ on był bardzo taki um, naturalny, można powiedzieć, dlatego że nie miał silikonów, nie miał parabenów, pegów, S L S-ów, um, to mimo wszystko ja już w pewnym momencie byłam nim znudzona trochę, dlatego że no ile można używać tego samego szamponu, a uwierzcie mi, że używałam go ponad pół roku to spokojnie. Nie zmienia to faktu, że był naprawdę całkiem fajny i jeśli się nad nim zastanawiacie, to jak najbardziej go Wam polecam. I również zdarzało mi się go czasami używać, na przykład przelewać do jakiejś małej buteleczki i używać go gdzieś tam na wakacjach, bo on miał taki zapach, jedni go polubią, drudzy go nie polubią, bardzo intensywny, taki troszeczkę ni to męski. Ja go lubiłam, muszę powiedzieć, ale również sprawdzał się fajnie jako żel pod prysznic, to taka, taka dygresja. Natomiast jeszcze właśnie używałam maseczkę, to jest dokładnie ta sama seria, tutaj było trzysta mililitrów. I powiem Wam, że ona była bardzo wydajna i starczyła mi również na bardzo długo. Zresztą maseczki nie robimy tak cały czas, tylko robimy raz na tydzień, raz na dwa tygodnie. Ja nie zawsze miałam czas właśnie, żeby ją robić, więc też ją używałam spokojnie od wakacji, jak nie wcześniej. I tutaj z kolei zostawiłam Wam właśnie troszeczkę, żeby pokazać, jak ona wyglądała. To był taki biał, biała konsystencja, taka również intensywnie pachnąca właśnie. To jest ten zapach, on jest taki bardzo perfumowany, słuchajcie, ten produkt i to jest taki zapach, który, który albo polubicie, albo nie polubicie, bo to jest słodki zapach, troszeczkę kwiatowy i on się utrzymuje na włosach. Ja to lubiłam, natomiast wiem, że też są osoby, którym ten zapach się nie podoba, bo gdzieś tam zasięgnęłam informacji na wizażu. Także ogólnie tą serię Wam polecam, bo moim zdaniem jest naprawdę fajna. Te włosy, te włosy. Po, po tej maseczce moje włosy wyglądały bardzo dobrze, także polecam Wam serdecznie. I teraz jeśli chodzi o maseczkę, używam maskę z, z Sylveco. Jest to maska lniana do włosów i ona jest o tyle nietypowa, że ją najlepiej jest używać przed umyciem włosów i zostawić na te około tam pół godziny czy tam dwadzieścia minut i później ją zmyć. Także powiem Wam szczerze, że dzisiaj właśnie użyłam sobie tej maseczki po raz pierwszy i no jeszcze zbyt szybko, żeby cokolwiek o niej mówić, natomiast zrobiłam właśnie to w taki sposób, jak producent tam zaleca. I tyle, co na razie mogę powiedzieć, to to, że jest tak średnio wydajna. Nie wiem, może dlatego, że ja mam dość długie włosy, a może dlatego, że używałam je na suche włosy. Planuję zrobić gdzieś tam wpis chyba o tej maseczce, bo jak już będę gdzieś bliżej końca opakowania, to po prostu uważam, że warto o niej wspomnieć, bo, bo jest całkiem taka ciekawa. Także dzisiaj było pierwsze moje starcie, że tak powiem, z tą maseczką z właśnie z firmy Sylveco. Może z tej strony, żeby nie okazało się, że przez przypadek coś wyrzucę. Tutaj mam dwa produkty do demakijażu twarzy. I tak, jeden to będzie takie troszeczkę oszukane, ups, denko, ponieważ tutaj mam dosłownie odrobinkę i jest to płyn micelarny z firmy Garnier. Wy doskonale znacie ten produkt, na pewno. Ja go doskonale również znam, bo to jest moje trzecie chyba już opakowanie i mam również czwarte, także to jest znak, że naprawdę bardzo je lubię, bardzo go lubię, ten właśnie płyn micelarny. Natomiast zamierzam, nie zamierzam jeszcze jakby przechodzić do tego płynu, ponieważ chciałabym spróbować coś innego. I pokazuję Wam to teraz, bo jest to bardzo duża butelka i po prostu szkoda, żeby, żeby właściwie, nie wiem, za dwa dni po prostu ją wyrzucić. A w tej chwili używam tego płynu właśnie do oczu, ponieważ zmieniłam na coś innego do demakijażu, zaraz Wam to pokażę. I tutaj mam jeszcze z kolagenu naturalnego z Colway, z firmy Colway, to Wy wiecie, że ja właśnie na temat... Znaczy, wiecie, że ja dostałam te produkty do testów i, i miałam dość sporo tych produktów, robiłam recenzję, którą Wam tutaj gdzieś podlinkuję ten filmik. I to był taki żel do mycia twarzy. Natomiast ja tego żelu niestety nie zużyłam do twarzy, ponieważ on mnie delikatnie podrażniał, więc ja po prostu nie ryzykowałam i stwierdziłam, że będę troszeczkę to inaczej używała i używałam naprzemiennie do ciała, natomiast ostatecznie używałam go do e, higieny intymnej. I tutaj P H wszystko jest ok, zgodnie z porównywałam właśnie do tych wszystkich tam płynów do higieny intymnej, także jego w ten sposób użyłam i powiem Wam szczerze, że do tego celu bardzo dobrze się sprawdzał. Słyszałam, że do twarzy również dobrze się sprawdza, natomiast tego po sobie nie mogę tutaj stwierdzić, ponieważ po prostu nie używałam w tym celu. Natomiast jeśli chodzi o ten płyn, to również napisałam o nim w końcu notkę, bo tak naprawdę chyba z tą notką długo zwlekałam i też zapraszam Was na mojego bloga, podlinkuję Wam artykuł, co ja myślę w ogóle o tym, ale to Wy doskonale wiecie, że ja po prostu bardzo, bardzo lubię. I teraz właśnie, tak jak mówiłam, zamiennie stosuję coś innego. Nie jest to żaden płyn micelarny, tylko stwierdziłam, że sięgnę po coś zupełnie innego. I jest to pianka, pianka do demakijażu twarzy. Ona może być używana właśnie do demakijażu twarzy zarówno twarzy, jak i oczu, ale może być również taką pianką, która po prostu będzie myła nam twarz z zanieczyszczeń. I to jest firma Norel doktor Wilsz. Nie wiem, czy Wy słyszeliście o takiej firmie. Ja ostatnio e, miałam właśnie taką przyjemność, też dostałam trochę produktów do potestowania, także myślę, że teraz trochę e, tych rzeczy będzie gdzieś tam w filmach się pokazywało, bo siłą rzeczy będę je używała, więc na pewno jakąś opinię na ich temat będę miała, którą, z którą będę chciała się z Wami podzielić. I właśnie tą piankę zaczęłam używać ostatnio, używam ją od tygodnia i muszę Wam powiedzieć, że przede wszystkim to, co się bałam, to to, że e, gdzieś tam ona mnie podrażni, ponieważ no ja mam takie dziwne jakieś e, od razu uprzedzenia, trochę się boję i, i pod tym kątem obserwuję skórę. Nie było takiej reakcji na całe szczęście, także używam ją cały czas i to, co też muszę stwierdzić, to to, że naprawdę dobrze wykonuje ten demakijaż. Ma tutaj właśnie taki aplikator i to jest, słuchajcie, taka pianka, także w formie takiej pianki dwa takie, yy, dwa takie naciśnięcia wystarczają, żeby zrobić demakijaż twarzy i całkowicie to ta pianka sobie daje radę właśnie z tym, z demakijażem, z, z pozbyciem się makijażu. Ona ma tutaj, z tego co patrzyłam, pH pięć i pół, to przede wszystkim nie zawiera mydła, S L S-ów, S L E S-ów i ma tutaj ekstrakt z mydlnicy i nagietka, które mają za zadanie przede wszystkim redukować właśnie przebarwienia i, i nie, nie doprowadzać przede wszystkim do podrażnień i redukować, co redukować? No, podrażnienia, ale w sumie jakieś tam po prostu infekcje. Także y, ja polecam Wam tą piankę, w sumie krótko jej używam, ale przede wszystkim jeśli ona mnie nie uczula, no to myślę, że y, tym bardziej Was nie będzie. Jest to taka zupełnie nietypowa forma y, demakijażu. Na razie bardzo mi się to podoba. Ona dokładnie nazywa się Gentle Cleansing Foam, y, łagodna pianka myjąca. Także też Wam dam linka, żebyście mogli sobie od razu przejść do tej strony, żeby sobie po prostu zobaczyć, jak, jak, jak to wygląda, jakie są ceny. I na razie tyle. Dalej, następnym produktem, bo tu się rozgadałam, jest balsam do ciała. Jest to balsam z firmy Bebe. Ja kupiłam go w Niemczech i to był naprawdę bardzo fajny balsam, właściwie w takiej konsystencji bardziej e, takiej płynnej. To nie był taki gęsty balsam. I on przepięknie pachnie. Dla mnie to jest po prostu rewelacyjny zapach. E, to jest granat, po prostu granat i to jest taki smoothie body lotion, tak on się nazywa. Rewelacja zapach. Prawda jest taka, że jeśli chodzi o skład, no to tutaj średnio było, ponieważ tutaj była parafina na drugim miejscu, więc no nie jest to może nic dobrego, ale w okresie letnim, bo ja używałam głównie w okresie letnim, jeszcze troszeczkę tak ym, jesienią na początku, tutaj było aż czterysta mililitrów i naprawdę z przyjemnością to zużyłam i nie miałam takiego momentu, w którym już po prostu miałam dosyć tego produktu, że już się nim znudziłam, bo naprawdę rewelacyjnie szybciutko się wchłaniał, także bardzo, bardzo lubiłam. Chociaż tak jak mówię, to na pewno nie jest jakiś taki produkt, który jest super świetny pod kątem składu, ale też nie zauważyłam jakichś negatywnych negatywnych skutków, że nie wiem, gdzieś tam zaczęło mnie wysypywać, także no, jeśli tak się nie działo, no to po prostu nie ma co narzekać. I jeśli chodzi o balsam, to aktualnie używam bardziej już taki, taki cięższy produkt i jest to typowo właśnie krem do ciała. Jest to firma Stara Mydlarnia po raz kolejny i to jest również Eco Receptura. Jest to właśnie ta seria witamin C z witaminą C. I powiem Wam tak, to jest balsam, który również jest bardzo naturalny, on też tutaj zawiera właśnie shea, masło shea, jakiś tam olejek z granat, z tego, z grejpfruta, nie z grejpfruta, z winogrona, przepraszam, witaminę C właśnie, witaminę E, depantenol, naprawdę świetny ma skład i też jest pozbawiony S L S-ów, S L S-ów i tak dalej. Jest bardzo, bardzo naturalny, to trzeba przyznać. Natomiast co mnie w tym balsamie denerwuje, to jest to, że on ma takie tutaj, pokażę Wam, takie drobinki. To są takie właśnie żółte y, drobinki, takie kapsułki, które po naciśnięciu prawdopodobnie uwalnia się z nich właśnie ta witaminka C. Ona jest tak po prostu w tych kapsułkach zamknięta. I to wygląda super, bo jest to właśnie wszystko wrzucone jakby do tego balsamu. Wygląda to super, konsystencja balsamu jest świetna. Natomiast co, co mnie denerwuje, to to, że te kapsułki pod wpływem y, zwykłego takiego wcierania y, w ciało po prostu się nie, y, nie rozpuszczają, one się nie, nie, nie pękają, po prostu trzeba byłoby naprawdę mocno wcierać, żeby to się to nastąpiło, więc to mnie denerwuje, bo kiedy ja na przykład wychodzę, nie wiem, z kąpieli i, i nawilżam ciało, to po prostu nie mam, może nawet na, nie to, że nie mam na to czasu, tylko musiałabym naprawdę każdą partię ciała obserwować, żeby to wszystko się tam rozmiękło, więc tak naprawdę powiem szczerze, że w większości to wszystko gdzieś spada w łazience, zostaje na ciuchach, co mnie denerwuje, ale poza tym to naprawdę przecudowny zapach, to trzeba przyznać, i konsystencja super, tylko te drobinki właśnie, moim zdaniem, gdyby ich nie było, to, to był by to naprawdę bardzo fajny produkt, a tak jest po prostu dobry, <laughs> dobry z plusem, o tak bym powiedziała. Następnie jeśli chodzi o pielęgnację ciała, mam tutaj żel pod prysznic, jest to firma Weleda, ja dostałam to od koleżanki mojej, która mieszka w Niemczech i to był również zapach takiego granatu. I teraz to jest zupełnie w ogóle inny zapach, aniżeli był ten i podejrzewam, że ten jest bardziej naturalny, ponieważ firma Weleda jest właśnie taką firmą naturalną, powiedzmy. Natomiast ja nie wiem, czy ja miałam jakiś felerny egzemplarz, bo to tutaj mi się niestety nie domykało i ja sobie to specjalnie zostawiłam, bo ja z reguły te wszystkie opakowania jakoś w miarę tak doczyszczam po zużyciu, a tutaj specjalnie dla Was zostawiłam coś takiego, żeby Wam zaprezentować, jak, do czego to doprowadziło, że to opakowanie było po prostu yy, no, zepsute. Nie dało się tego i nadal się nie da tego w stu procentach domknąć, więc nie wiem, czego to jest kwestia. I teraz możecie powiedzieć, że dlatego, bo jest tak dużo tego produktu w środku, ale nie, to było cały czas tak i przez to mi się po prostu to wylewało. Konsystencja była kremowa, dość fajna, powiem Wam szczerze, że nie jestem jakąś super fanką tego produktu i bardzo mnie to denerwowało właśnie, że tutaj mi wyciekał ten produkt, więc pod tym względem jestem na nie. Mm.
Nie, nie jestem na nie. Tutaj chyba troszeczkę też było takiego imbiru, no tak sobie, nie mam jakichś tam, nie wiem, fantastycznych odczuć po używaniu tego produktu. I teraz mam zamiennie produkt, który dostałam od naszej kochanej Sylwii, Sylwia in Glitter, którą serdecznie oczywiście pozdrawiam. Jest to firm, jest to firma Soap and Glory, jest to taki również kremowy, nie peeling, tylko żel pod prysznic i on jest o zapachu, trudno powiedzieć, <laughs> jest to seria Whipped Cream i tutaj mamy również shea butter, mamy macadamia na przykład olejek, słodkie migdały i powiem Wam, że ja tutaj właśnie go tylko dostałam i powąchałam, to byłam pod wrażeniem, bo zapach jest przecudny, to jest po prostu ciasteczko, jakaś taka wanilia właśnie, coś takiego, jakbyśmy, nie wiem, przygotowywali dosłownie, jak tutaj jest pokazane, jakbyśmy przygotowali jakieś ciasto takie fajne z imbirem czy z czymś, ale już jak myję się tym, yy, tym żelem, to niestety ten zapach już jest inny. On ma, nie wiem, coś takiego drażniącego, lekko kwiatowego, coś czego nie czuć na początku, tylko właśnie, yy, nie wiem, czy to pod wpływem może mojego P H skóry, nie wiem, bo czasami tak jest, tak samo jest z perfumami, że inaczej się zachowują na skórze każdej innej osoby. Coś mnie w nim denerwuje, także mm, zapach taki, taki normalny jest super, natomiast jak się myję, to nie bardzo mi się to podoba, jakoś tak już traci trochę w moich oczach, także dziwna sprawa. Następna rzecz, którą zużyłam, to będzie odżywka do włosów Jantar. Jest to odżywka z wyciągiem z bursztynu do włosów i skóry głowy. I ja używałam ten produkt już chyba po, po raz kolejny. Tutaj również jest taka kapeczka, dosłownie na raz, ale też nie chciałam tego dłużej trzymać i to jest dosłownie na raz. Także ciężko mi się przede wszystkim to wydobywa, ponieważ moim zdaniem aplikacja jest beznadziejna, ponieważ jak już mam mało tego produktu, to nie jestem w stanie tak w stu procentach tego wydobyć. I muszę tak tą butelką trząsać, potrząsać, jakoś nie wiadomo w jaki sposób to wydobyć. Denerwuje mnie to, nie ukrywam, więc yy, wszystko poza tą butelką mi pasuje jak najbardziej i zauważyłam właśnie jakiś tam baby hair, zauważyłam, że kondycja moich włosów też jest troszeczkę lepsza, przede wszystkim skóra. E, bardzo lubię, na pewno do tego wrócę i aktualnie powiem Wam szczerze, że nie mam niczego takiego, co by było takim zamiennikiem właśnie, bo to jest produkt, który można używać, który powinno się używać. Ja to na przykład przy, przynajmniej tak robię, że Mm, używam go właśnie, jak kiedy mam włosy już takie mm, brudne, będę wiedziała, wiedzie, wiem, że następnego dnia będę je myła, to wtedy właśnie sobie tutaj wcieram i następnego dnia myję te włosy. Zawsze robię właśnie to w ten sposób. A teraz mam, powiedzmy, zamiennie produkt z Green Pharmacy. Ja dostałam go od Madzi z bloga z kolei, nie pamiętam nazwy, zapomniałam, ale podlinkuję Wam również bloga Madzi. Dostałam to w takiej wymiance, w paczce i, i tutaj już jest część użyta, nie wiem, to jest um, olejek łopianowy i będę go używała na pewno, bo on przede wszystkim, tak samo jak i ten produkt, ma pobudzić nasze włosy do mm, wzrostu.
i zapobiec wypadaniu. Także tak naprawdę to jest forma olejku i to na pewno nie możemy tego robić w ten sposób, jak, jak tutaj powiedziałam, tylko to trzeba zostawić i na pewno te włosy są wtedy bardziej oblepione, no bo jest to olejek, także jest to zupełnie inny produkt, ale powiedzmy, że działanie ma podobne, powinno przynajmniej podob-, w podobny sposób działać. I następny produkt to jest, są perfumy i są to perfumy z firmy Kenzo, Kenzo Amour. Zapach, który mam, nie wiem, żeby Was nie skłamać, chyba dziesięć lat i może całe szczęście, że mi się skończył, chociaż wydaje mi się, że perfumy chyba się nie przeterminowują, bo ja jakoś tak wychodzę z takiego założenia. Zapach, który naprawdę był słodki, waniliowy, przyjemny, ale taki, który trzeba lubić. Ja go bardzo długo nie lubiłam i używałam tak, ponieważ ja go dostałam kiedyś, dawno temu, ale ostatnimi czasy jakoś chyba zmieniły mi się mm, zmysł powonienia i zaczęłam go tak nagminnie używać, że w końcu go zużyłam. I teraz z tego miejsca też chciałabym e, przeprosić, że nie zrobiłam nadal aktualizacji moich perfum, bo wiem, że ja to obiecałam. I dlatego ja nie lubię obiecywać w ogóle rzeczy, e, bo nie jestem w stanie mm, panować nad tym wszystkim czasami i, i po prostu wolę nie obiecywać i, i wolę, nie wiem, żeby ktoś był pozytywnie zaskoczony, aniżeli rozczarowany, więc bardzo przepraszam, że jeszcze tego filmu nie ma. Nie będę Wam nic obiecywać teraz, na pewno będzie, ale kiedy, to na pewno nie będę się deklarować. Mam w planach nagranie takiego filmu, e, więc po prostu czekajcie, a, a tak w, tym, w tej sytuacji po prostu Was przepraszam, że, że jeszcze tego filmu nie mam, mm, pomimo że obiecywałam chyba w wakacje, więc opóźnienie mam potworne. Nie mam tutaj zamiennie tego właśnie zapachu, który używam, bo używam mm, różne mm, zapachy i, i w związku z tym właśnie po prostu jakby mm, zamiennikiem będzie film, w którym pokażę Wam te produkty. O tak, tak się wybronię z tego, powiedzmy. Mam tutaj również produkt, którego nie zużyłam do końca, jest to firma Farmona i jest to produkt, który nazywa się Nivelazione, który miał właśnie redukować nam celulit i wyszczuplać. Ja Wam powiem, że zużyłam go do połowy, więcej niż połowy, ponieważ trochę tam sobie ćwiczyłam z Chodakowską. Ćwiczyłam ponad półtora miesiąca, po czym zaniechałam, jak wyjechałam na wakacje, a ten produkt mi się po prostu przeterminował. Mam tutaj datę ważności do września, więc czas najwyższy, żeby go wywalić. I zamiennie, ponieważ planuję wrócić, to będzie moje postanowienie noworoczne, mam z firmy Harmonique również taki, mm, takie mleczko, które ma również przeciwdziałać celulitowi, powstawaniu celu-, celulitowi i e, celulitu. I, i również ma zapobiegać, nie, nie zapobiegać, jejku, zakręciłam się, e, ma po prostu wyszczuplać i ma e, zwalczać nam celulit. O, pięknie to, pięknie się wybroniłam. Zapach to jest e, pomarańcza z cynamonem, także tak to wygląda i ups, Jezu, przepraszam. I tak naprawdę właśnie będę go używała, mam nadzieję, że się w końcu zbiorę do tego i będę po prostu ćwiczyć, bo właśnie nie lubię dawać jakichś takich obietnic bez pokrycia, a to też już powiedziałam, że będę robić i teraz wychodzę, że nie jestem niesłowna, a naprawdę staram się być słowna, więc No wiecie, jak to jest. Mam tutaj również pastę do zębów, pasta z Sensodyne, która mi bardzo osobiście odpowiadała, ponieważ była taka bardzo e, intensywna, miętowa i dobrze doczyszczała zęby. Natomiast mój mąż tak średnio za nią przepada, więc z powrotem mamy Elmex i jest to wersja taka sensitive. E, bardzo często używamy również wersję whitening e, i, i ja również tą pastę bardzo lubię, natomiast preferuję chyba takie zdecydowane smaki, mm, więc raczej tak to wygląda. Kolejnym produktem będzie lakier do włosów. Jest to taki mały lakier z firmy Schwarzkopf, Schwarzkopf Taft, który tutaj miał poziom utrwalenia cztery. Ja go kiedyś dostałam w jakimś tam superfarmie do zakupów i taki szampon w zupełności starczył mi na, na bardzo długo, na dwa lata może. Ja nie używam tych, nie używam lakierów. Nie mam takiej potrzeby, po prostu nie stylizuję włosów, więc tutaj nawet niepotrzebny był mi ten, przyznam szczerze, i nie mam żadnego zamiennika do tego produktu, bo tak jak mówię, nie używam. I do włosów jeszcze mm, mam olejek, który używałam, kiedy umyłam włosy i kiedy już miałam je e, suszyć. Tak jakby lekka była to ochrona przed suszarką, e, czasami przed prostownicą, chociaż bardzo rzadko używam. E, po prostu zawsze miałam taki nawyk, że na mokre włosy lekko gdzieś tutaj sobie wcierałam właśnie taki olejek i to była firma Marocan Oil. Ja dostałam ten olejek oraz jeszcze taki drugi, bo ten akurat jest ym, do włosów delikatnych, farbowanych na blond. Miałam jeszcze taką wersję chyba do każdego rodzaju włosów. Ten olejek oraz ten drugi właśnie, który miały łącznie dwadzieścia mililitrów, dwa miały, dwie sztuki. Starczył mi naprawdę na bardzo długo, bo dostałam to jakoś wiosną. Natomiast w tej chwili mam z firmy Marion i to są taki, to jest też taki olejek, właśnie takie serum chroniący włosy przed działaniem wysokiej temperatury. Jeszcze go nie używałam, przyznam szczerze, i to również dostałam od Madzi właśnie, którego linka tutaj do bloga Wam podałam. I to ma fajny taki właśnie aplikator, także myślę, że będzie dobrze się sprawdzał. Mam taką nadzieję, nie wiem nawet jak pachnie, przyznam szczerze, jeszcze fajnie, przyjemnie, także y, mam nadzieję tylko, że skład jest jeszcze jakiś tam w miarę okej. Mm. No chyba tak, nie ma tutaj tragedii jako takiej, więc po prostu będę go również używała właśnie na mokre włosy w celu właśnie ochrony troszeczkę przed temperaturą. I teraz płatki kosmetyczne Isana, Liliebe, jeszcze brakuje tutaj tylko e, właśnie tej z Biedronki, e, tych, tych z Biedronki, nie mam tutaj zamienników, bo aktualnie chyba jeszcze mam właśnie Isanę, wydaje mi się, nie wzięłam jej po prostu, bo używam cały czas te same płatki, więc szkoda w ogóle tego nosić. E, I tutaj mam, mm, o, tutaj mam puder do twarzy, który używałam, dostałam go od Ewy z kolei, z kanału, z kanału E jak Ewa, pozdrawiam Cię kochana serdecznie. I to był taki produkt, który ja z nikim, z, z, nigdy się z nim nie spotkałam, z firmy Miners, nazywał się Complete Base, Base może. I tutaj jedynym mankamentem było to, że mi się po prostu to opakowanie Zepsuło, bo ta tutaj szybka powinna, ten plastik powinna być tutaj. I za każdym razem, słuchajcie, za każdym razem mi się to rozwalało. A tak poza tym, to naprawdę ten puder był bardzo dobry. Bardzo mi on się sprawdzał i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę, naprawdę był fajny. Jakoś nie, nie spodziewałam się tego zupełnie, ale używałam go z przyjemnością, z przyjemnością go również y, zużyłam. A aktualnie również od Madzi dostałam ten właśnie puder z firmy Mariza y, w kolorze zero dwa i on się otwiera w ten sposób, ma bardzo fajne moim zdaniem opakowanie i również bardzo dobrze się sprawdza. On właśnie po prostu, nawet go dzisiaj mam na sobie, on po prostu po nałożeniu podkładu wykańczam sobie nim twarz i bardzo dobrze się sprawdza, pędzelkiem ciach ciach mam zrobiony makijaż. Także bardzo go lubię. Tutaj mam mydło do mycia dłoni i tak naprawdę mam również takie samo, to jest również mój zamiennik, więc nie będę Wam też go pokazywać. Bardzo ładny zapach, bo jest to zapach oliwki z trawą cytrynową. Nieoczywisty zapach, bo oliwka sama w sobie jest taka dosyć słodka, zauważyłam, a tutaj jest takie fajne właśnie lekko świeże połączenie właśnie z takim słodkim. Bardzo mi się podoba i fajnie odświeża dłonie, także jak najbardziej, tylko konsystencja jest dla mnie troszeczkę zbyt gęsta, wolałabym, żeby te mydła były troszeczkę rzadsze, przez to po prostu jakoś łatwiej um, są aplikowane przez te wszystkie um, pojemniki, dozowniki. Tutaj y, trochę mężczyzny. <laughs> Mamy tak, y, żel pod prysznic Nivea Men i to był Active Clean. On go też bardzo długo zużywał. Zapach przecudny, no po prostu męskie zapachy są, są rewelacyjne. Naprawdę, wszystko tak pięknie pachnie. Mi się strasznie ten zapach podobał i nawet nie wiem, czy ja mu tego zapachu nie kupiłam. Chyba to byłam ja właśnie. I aktualnie, ponieważ nie miałam jakiegoś tam żelu pod prysznic, no to yy, kupi-, kupiłam, no już dawno temu to kupiłam, ale dałam mu po prostu yy, z Balea. On jest, to jest taki zapach, który może być dla mężczyzn, dla kobiet, nie jest zbyt słodki. To jest limetka z aloesem, ale jeśli chodzi tak, on jest taki, taki właśnie unisex, można powiedzieć, zapach, także jeśli chodzi o to też, jak na, później na skórze się utrzymuje, to bardzo krótko, więc nie jest taki przytłaczający zapach. Żele z Balea są ok, ale tak jak mówię, te zapachy się nie utrzymują jakoś nie wiadomo jak długo i dlatego lubię je, ale to też nie jest tak, że ojejku, w ogóle strasznie bym chciała mieć każdy zapach, bo yy, no nie są jakieś takie spektak- spektakularne. Ale to nie dlatego dałam go mężowi, tylko po prostu nie miałam nic innego i, i jakoś tak nie chciałam iść do sklepu po to, bo wiedziałam, że mam jakieś zapasy, więc po prostu dałam mu to. I mam tutaj również y, dla mężczyzn właśnie y, dezodorant z Straight osiem. I to jest właśnie dezodorant, bo nie wiem, czy widzieliście, nie wiem, czy wasi mężowie, czy też mężczyźni używają tego typu właśnie, y, właśnie tych sprayów.
Są antyperspiranty i są dezodoranty i on używa właśnie dezodorantów, nie antyperspirantów i to był zapach taki całkiem, całkiem ok. On bardzo lubi właśnie te, natomiast y, najbardziej lubi właśnie ten tutaj y, zapach Unlimited i, i ja też go lubię. To jest też bardzo fajne, także tak jak widzicie, on bardzo lubi te antyperspiranty, y, właściwie dezodoranty i one mu się bardzo dobrze sprawdzają. I ostatnia rzecz y, to będzie, mm, to będzie y, tusz do rzęs. Tusz do rzęs firmy Bell i to jest seria Hypoallergenic. Był to tusz, który tak naprawdę chyba robił wszystko. Nie wiem, zaraz Wam powiem, szczoteczka raczej jest taka chyba wydłużająca, nie wiem, nie ma tutaj napisane, już nie pamiętam jaki to był typ właśnie. Nie wiem, kolor czarny, ale bardzo, bardzo lubiłam tą maskarę. Muszę powiedzieć, że naprawdę świetnie się spisywała i ona chyba też była nawet moim ulubieńcem. Nieoczywiste to było dla mnie, bo tak się utarło, może nie do przesady, ale polskie marki nie zawsze też są takie super. No teraz, teraz to, to się zmienia, ale jakby Bell nigdy nie był jakąś taką firmą najwyższych lotów, też nie był najgorszy, ale mi się kojarzył zawsze, ta firma kojarzyła z tym, że nie wiem, byłam młodsza, to mogłam sobie na nią pozwolić i nie wiem, trzy złote błyszczyk kosztował czy coś takiego, a teraz naprawdę jestem pod wrażeniem, bo ta seria Hypoallergenic przynajmniej jest naprawdę rewelacyjna, także już mam kolejny produkt z tej serii i naprawdę sobie bardzo chwalę, więc ten tusz również zasługuje na e, pochwałę. I teraz aktualnie używam tuszu z firmy Joko, jest to Express Yourself Curly Up, czyli ona jest podkręcająca i to jest również, bo, bo tutaj akurat w tym Bell była to szczoteczka zwykła, natomiast tutaj również jest to szczoteczka zwykła, nie silikonowa i ona moim zdaniem mogłaby mieć nieco dłuższe włosie, przez to mm, po prostu łatwiej byłoby mi wytuszować, ale też daje bardzo dobry efekt, tylko zauważyłam, że chyba trochę mi się osypuje, więc yy, to jest taki minus właśnie tej maskary, że zauważyłam, że ona gdzieś tam mi się osypuje, więc ja dosyć dobrze... Mm, jakoś mi się te tusze wszystkie trzymają na, na rzęsach, ale jeśli macie takie oczy, że Wam się osypują maskary, to ja tego Joko nie polecam, także tak to wygląda. I słuchajcie, tutaj sobie akurat wzięłam zamiennik do szamponu do włosów, bo pokazałam Wam właśnie z tej starej mydlarni, ja nie pokazałam, czego używam aktualnie, a używam aktualnie z Balea właśnie tej takiej serii z olejami. To jest szampon i odżywka, także to jest zamiennik właśnie tego szamponu. To wszystko, moi kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Na pewno przytrzymałam Was znowu trochę za długo, zawsze tak jest z tymi zamiennikami, zawsze jest tak przy denkach, także mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, bo ostatnio mi się to zdarza coraz częściej. Natomiast no, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Pa, pa!